I w pożądanie zamień cały gniew mój. Przyjdź do mnie tu i naucz mnie. Znów będę twa, lecz musi dziś, znów będę twa, lecz musi dziś zawisnąć ta Esmeralda. Znów będę twa, lecz musi dziś, znów będę twa, lecz musi dziś zawisnąć ta Esmeralda. Podstępna i zła wiedźma!
Gdzie mnie prowadzisz? To ty, zdrajco!
Posłuchaj mnie! Rozmówmy się! Miejsce to plac stracenia. Przeznaczenie splotło nas jednym łańcuchem. Ja mam stanowić o twoim życiu. Ty o moim zbawieniu. Oto miejsce i noc, za którym już nic nie widać. Posłuchaj się, co mam ci do powiedzenia. Zapadł ponowny wyrok skazujący cię na szubienicę. Ale wyrwałem cię z rąk siepaczy. Ale oto nadchodzą, słuchaj! Widzisz, że ja nie kłamię i widzisz, że ja cię kocham. Mogę cię uratować. Wszystko przygotowane. Wybieraj. Ja albo szubienica.
Jesteś dla mnie wstrętniejszy od tej szubienicy.
Umieraj więc!
Mamy cię!
Czy mnie słyszysz, najłaskawsza? Czy jesteś, powiedz mi? Czy w dobroci swej wysłuchasz, co w mym sercu tkwi? Może myślisz, ty nędzarko, jak do mnie mówić śmiesz? Widzę twoją twarz i myślę, że nędzarką byłaś ty. Boże, nędzarzom chleb co dzień daj, daj tkwiącym w piekle po śmierci Choć raz. Boże, Łazarzom nadzieję daj, bo gdy Ty zawiedziesz, to zbawi ich kto? O nic nie proszę, któż o to dba, gdy wokół tak wielu biedniejszych niż ja. Boże, swym dzieciom nadzieję daj, bo gdy Ty zawiedziesz, to zbawi ich kto? Czemu jednych tak obdarzasz, dla drugich nie masz nic? W tych nielicznych zaś wybrańcach strach budzi widok nieszczęsnych ludzi. Boże, nędzarzom cień wiary dać chciej, tym, co pytają o sens męki swej. Choć ofiarami wyroków są złych, choć to wyrzutki, nie rzucaj ich. Tym, którzy są na dnie, nadzieję daj, bo gdy Ty zawiedziesz, to zbawi ich kto?
Będziesz wisieć!
Cóżem ci uczyniła?
Coś mi uczyniła, pytasz? Coś mi uczyniła, cyganko? Otóż słuchaj. Miałam dziecko. Śliczną, małą córeczkę. Moją anielkę. Otóż widzisz, cyganko! Odebrano mi moje dziecko! Skradziono mi je! Oto coś mi uczyniła!
Nie było mnie jeszcze Wówczas na świecie. Pani miej litości, już idą.
Oddaj mi moje dziecko!
Litości!
Oddaj mi moje dziecko!
Niestety, ty szukasz swego dziecka, ja zaś szukam mych rodziców.
Oddaj mi moją małą anielkę. Ty wiesz, gdzie ona. Moja mała córka. Poczekaj. Pokażę ci coś. Czy wiesz, gdzie znajduje się drugi podobny? Jeśli wiesz, powiedz. A chociażby to było na drugim końcu świata, na kolanach tam pójdę.
Pokaż mi ten trzewiczek. Boże! Boże!
Moja córka! Moja córeczka!
Moja matka!
Tym razem ci się nie uda, wiedźmo!
Oddajcie mi córkę! Moja córeczka! Nie zabijajcie jej! To ona! To ona!
Zabrać mi tę starą, a czarownicę na stryczek!
Moja matka! Znalazłam cię! Nareszcie!
Moja mała anielka!
Nie!
Gdy po latach odnajdzie ktoś tu na podziemia dnie dwa szkielety splecione, to wszechświat się dowie, że Esmeraldę pokochać miał Quasimodo, któremu Bóg po to tyle szpetoty dał, by wraz z nim krzyż podźwignąć mógł, by wraz z nim krzyż podźwignąć mógł. Zjedzcie ciało! Wypijcie krew!
Wysępy jeszcze dziś, byle nasze imiona śmierć w jedną złączyła myśl. Niechaj choć nasze dusze dwie nad proch świata ulecą hen. Niech ta miłość wymiesza się ze światłością wszechświata wnet, ze światłością wszechświata wnet. O, wstań, Esmeraldo, znów tańcz, Esmeraldo. Pieśń zanut swą jeszcze raz rozjaśni czarny świat. O, wstań, Esmeraldo, znów tańcz, Esmeraldo. Twój uśmiech nad złota da, bez ciebie nie ma dna. O, wstań, Esmeraldo, znów tańcz, Esmeraldo. Niech znikną okrutne dni, pozwól mi za tobą pójść. O, wstań, Esmeraldo, znów tańcz, Esmeraldo. Żyj tam, gdzie zawraca czas, niech śmierć połączy nas. Już dziś. O, wstań, Esmeraldo, znów tańcz, Esmeraldo.
Chcę w tym świecie tkwić, chcę umrzeć, chcę by być. Gdzie ty?
Qui sonne quand on aime, c'est qui sonne quand on meurt, c'est qui sonne tous les jours, toutes les nuits, toutes les heures. C'est qui sonne quand on prie, c'est qui sonne quand on pleure, c'est qui sonne pour le peuple qui se lève de bonne heure. C'est qui sonne quand on aime, c'est qui sonne quand on meurt, c'est qui sonne tous les jours, toutes les nuits, toutes les heures. C'est qui sonne quand on prie, Qui sonne quand on pleure, qui sonne pour le peuple qui se lève de bonheur, pour la fête des rameaux, pour la Quasimodo, pour le jour de Noël et le jour de la Toussaint, pour l'Annonciation, pour la Résurrection, pour la Saint-Valentin et pour le Vendredi Saint, pour les célébrations et pour les processions, la plus belle c'est celle qu'on appelle la fête. Jour de l'an, jour des rois, jour de Pâques, jour de joie, jour de la Pentecôte avec ses ondes de feu, pour les confirmations et pour les communions, l'Angélus et le Darius et le jour de l'Ascension, le jour de l'Assomption, pour tous les hosanna et tous les Alléluia. Que les voici joyeux, que les voici heureux, les yeux, que les voix des étoiles sur la voûte des cieux, toutes les cloches que je sonne, qui riaient et descendent, Hosanna, Alléluia, Dieu suis là, toutes ces cloches de malheur, toutes ces cloches de bonheur, toutes ces cloches qui n'ont jamais autant sonné pour moi.